Cześć wszystkim, mam na imię Wiktoria i witam Was serdecznie ponownie na moim kanale. Tak jak już widzicie po tytule, dzisiaj zapraszam Was na przegląd nowości w sklepach Pepco oraz K I K. Głównie skupimy się na kolekcji wiosennej oraz wielkanocnej. Również zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału, ponieważ filmy z tej serii będą pojawiać się regularnie. Jeżeli taka tematyka Was interesuje, to zapraszam do oglądania dalej.
Jeżeli szukacie wiosennej, wielkanocnej zastawy na stół w przepięknych pastelowych kolorach, to właśnie w Pepco możecie sobie skompletować bardzo fajny zestaw. Na przykład naczynie na gotowane jajko, talerz lub miskę z przepięknym ażurowym wzorem. Do tego możemy dodać filiżankę oraz ceramiczny dzbanek do herbaty i cukrniczkę. Są też różne ciekawe akcesoria do pieczenia. Na półkach w Pepco również możemy znaleźć dodatki z motywem drewnianym. Dalej mamy półkę hitową z różnymi kocykami. Ja akurat kocyki z Pepco bardzo lubię. Całkiem fajne są też te wazony. Najbardziej wpadły mi w oko te srebrne i kosztowały jedynie czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
I teraz przechodzimy do ozdób i dekoracji typowo wielkanocnych. Był naprawdę spory wybór zajączków, jajek oraz rzeczy D I Y. A ta wielkanocna zawieszka wygląda naprawdę bardzo uroczo. W Kiku również był spory wybór dekoracji wielkanocnych i tutaj możecie zobaczyć kilka ozdób, które najbardziej przypadły mi do gustu.
Obok mamy kolekcję wiosenną w pastelowych kolorach. Tutaj możecie zobaczyć przepiękne flower boxy. Dalej przechodzimy do rzeczy ogrodowych. I ten ślimaczek naprawdę był bardzo uroczy.
No i to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!